Dzień dobry, drogie panny, witam Was na czytaniu miesięcznym na miesiąc marzec. Rozkład, który, który ma, rozkładam zawsze na miesiąc dany, na pewno już znacie, nie muszę chyba Wam tłumaczyć, więc rozpoczynam od razu czytanie. Co Was czeka w uczuciach, emocjach, uczuciach? Co u Was się zadziewa, drogie panny? Zanim zacznę, chciałabym tylko Was uczulić. Ja mam nadzieję, że też o tym pamiętacie. Co jakiś czas y, mówię o tym w filmikach. Nie wiem, czy nie pamiętam, czy u Was akurat o tym wspomniałam. Jeżeli mówię o uczuciach, to mówię w danym momencie, w danym miesiącu, że będą te uczucia związane nie tylko z partnerem, ale też y, uczucia związane z dzieckiem, y, z mamą, z ojcem, z przyjaciółmi, z bratem, siostrą, no wiecie, ta, takie sytuacje, które emocjonalnie, gdzieś uczuciowo nas, y, nami targają w danym momencie, więc nie zawsze ta karta będzie miała odsłonę tylko i wyłącznie partnerską, tak? Y, więc co u Was w tych uczuciach w marcu? Słuchajcie, w uczuciach y, z dnia na dzień coś, y, y, coś się zadzieje niespodziewanego, po prostu tak troszeczkę jak grom z jasnego nieba na Was spadnie. Nie będziecie się tego spodziewali, ale i o, może to dla Was, dla części z Was nawet w pewnym momencie okazać się tak, taką małą tragedią wręcz. Ale pamiętajcie, że, że macie obok kartę. Poza tym karta wieża nigdy, nie zawsze musi odzwierciedlać tragedię, to po pierwsze, bo zobaczcie, jaka piękna wiosna tutaj. Niestety tutaj nie ma takiego dobrego światła, ale tu, tu mamy piękną łąkę i dorodne zwierzęta na tej łące oraz rośliny. Więc po to jest ten krach. Czasami my sami powinniśmy podjąć jakąś decyzję już dawno, coś z daną, z daną sytuacją zrobić, ale odwlekamy z tym. W końcu sytuacja czy życie samo za nas podejmuje tą decyzję i właśnie po to jest taki krach, żeby odbudować coś od nowa. I ono, to co się u Was zadzieje emocjonalnie, tak uczuciowo, będzie miało bardzo dobry wpływ na Was. Bardzo dobrze to się wszystko dla Was rozegra, bo o ile właśnie tutaj mówiłam, że tutaj jest dorodna łąka i zwierzęta, to obok macie kartę, która mówi o, no właśnie to jest też karta uczuć, as kielichów, karta uczuć, nowych możliwościach. Niektórzy z Was się ponownie zakochają, niektórzy z, na, z Was od nowa y, zbudują jakąś relację, y, coś, co wydawało Wam się, że będzie, że to już jest pozamiatane i tego się nie da odbudować, to tutaj się okaże, że w tym miesiącu, wręcz przeciwnie. Wspaniale się potoczą sprawy z dużą korzyścią dla Was. Będziecie właśnie bardzo usatysfakcjonowani z tego, co się zadzieje. Także pamiętajcie, jeżeli na początku coś Was zaskoczy, będziecie tacy zaskoczeni, rozżaleni, zdziwieni, w ogóle zasmuceni, to w, w dalszym etapie tej sytuacji będzie naprawdę dla Was tylko pomyślnie. Więc y, głowa do góry i naprawdę nie zamartwiajcie się, y, jeżeli coś na początku wyda Wam się niefajne. To w uczuciach. Co w finansach? Finansowo, jak stoimy, panny moje drogie? Finansowo jest zastój, jest taka chwilowy, część z Was może będzie musiało zainwestować, gdzieś może gdzieś rozpłyną Wam się troszeczkę pieniążki, ale ogólnie to mały zastój w marcu i część z Was może nawet odczuwać mały niedosyt, nawet brak pewien tych pieniędzy, więc finansowo starajcie się już od tego momentu raczej uważać, na co wydajecie pieniądze. Dobra? Jakby tak spokojnie, nie z dużym takim rozmachem, bo marzec może okazać się dla Was miesiącem sporych wydatków, czy też inwestycji na przykład. Dobrze, a co w pracy? Jak to połączyć te finanse z pracą? W pracy macie nowy, nowy, nową rzecz, z którą, z której, z którą w ogóle do tej pory nie mieliście do czynienia. Będziecie, zajmiecie się czymś zupełnie nowym, nowy projekt, nowa szansa, nowe możliwości, nowe propozycje i one będą się wiązały z takim dylematem, bo albo część z Was nie będzie wiedziała, czy zostać w starym, pójść w nowe, czy to nowe będzie miało tyle różnych furtek, które będzie Wam ciężko nie tyle rozgryźć, co ciężko będzie Wam się zdecydować, w które drzwi wejść, które drzwi wybrać, w których drzwiach po przekroczeniu progu będzie Wam najbardziej komfortowo i przyjemnie, bo mówmy się, no, praca jest po to, żeby była dla nas też przyjemnością, a nie jakąś charówką i jakimś dylematem albo jakim, jakąś, jakąś zmorą. Praca ma być dla nas przyjemnością, bo to praca jest na, dla nas, a nie odwrotnie, nie my dla pracy. Więc zdecydowanie w pracy, w związku z tym, mo, może będziecie, niektórzy z Was, z, z tym, co do Was przychodzi, będziecie musieli zainwestować jakąś kwotę, jakieś pieniądze zaoszczędzone, dlatego ten zastój, dlatego ten mały niedostatek finansowy, bo niewykluczone, że część z Was będzie szła zupełnie nową drogą i, i, i to będzie, do tego będą potrzebne fundusze na rozwój danej firmy, danego projektu. Ale słuchajcie, to, to nie jest tak, że tutaj jest jakiś, jakaś tragedia, bo nie, więc tutaj jakby na spokojnie, ale generalnie to muszę Wam powiedzieć, że sporo będzie się u Was działo i emocjonalnie, i pracy, i finansowo, sporo. Zobaczmy, co w tej rodzinie jeszcze. Zobaczmy, co ta karta w rodzinie nam mówi. O, widzicie, w rodzinie musicie na coś poczekać, musicie odpuścić, dać sobie spokój, dać czas. Coś w rodzinie wymaga yy, czasu. Niewykluczone, że to, co tutaj się zadzieje, to, co ta wieża nam tutaj zwiastuje, że będzie potrzebny na to czas. Niewykluczone, że pewne rzeczy, yy, które zadzieją się w marcu, yy, efekt tego będzie odczuwalny yy, na, na plus, na tą dobrą stronę. Będziecie musieli od, poczekać yy, troszeczkę dłużej. Będzie odczuwalny w, w, na przestrzeni czasu, na który macie poczekać. Karta mówi do Was, poczekajcie, bądźcie cierpliwi, przyjdzie to, ale na to trzeba będzie cierpliwe, cierpliwości i czasu, że, żeby, żeby zauważyć efekty tego, tak? Więc w rodzinie spokój, zastój, poczekajcie, poczekajcie. Co do Was idzie? Co do Was idzie, drogie panny? Dużo pracy, drugo, dużo zaangażowania, dużo y, takiej y, pracy, czy to nad związkiem, czy to nad stricte pracą. Y, idzie do Was dużo zaangażowania od Was samych, tak? Więc jakby tutaj musicie się przygotować na, y, na, na duży wkład własny z, z, z Waszej strony. A Wasze nadzieje bądź obawy. Ojej, wy no, obawiacie się cały czas, że to, co było, to tak będzie się ciągnęło, albo obawiacie się, że, że będzie gorzej niż było, no i tak cały czas tam gdzieś się w tej głowie wam się mąci yy, i nie daje wam to spokoju, ale yy, pamiętajcie, że często to wszystko dzieje się tylko w głowie. Yy, Postarajcie się odpuścić, aczkolwiek wiem, że nie zawsze przychodzi to z łatwością, ale, ale pomyślcie o tym, co mi to da, że będę się tym martwić. Co mi to da? To nie zmieni sytuacji. O, i świeczka zgasła. Nie wiem, czy zauważyliście, ten piękny dym się tutaj tworzy teraz po tej, po tym zgaśniętym płomieniu. Więc nie ma tu co więcej opowiadać. Świeczka zgasła, koniec. Odpuśćcie czasami zamartwianie, rozmyślanie o czymś nic nie daje, bo to już się zadziało. Po co rozkminiać to, co było? Po prostu odpuśćcie, a zobaczycie, co, co się z tym zadzieje samo. I co mamy? Jeszcze jaką kartę? Kartę Radę. A karta Rada mówi do nas: czuj się pewnie, zakładaj tą działalność, idź, brnij w to, co tworzysz, co do ciebie przychodzi. Poczujesz stabilizację przez to, będziesz pewniejsza siebie, droga panno. Więc karta też mówi, radzi ci, zadbaj o siebie, zrelaksuj się, zrób sobie jakąś przyjemność. Nie wiem, każdy z Was najlepiej wie, co sprawia Wam najlepszą, największą przyjemność. I jakby nie szczędźmy sobie przyjemności, słuchajcie. Nikt o nas tak nie zadba, jak my sami, pamiętajcie. Jakby nie, nawet nie oczekujcie tego od innych. Po prostu nikt nie będzie wiedział, co jest dla Was dobre czy najlepsze, niż Wy sami. Więc karta rada mówi, zadbaj o siebie, idź w to, o czym od dawna marzysz, załóż tą działalność, jeżeli masz taką ochotę, myślisz o tym. Czuj się jak królowa, nawet więcej, jak cesarzowa. Zobaczcie, jaka fajna karta. Także życzę Wam wszystkiego dobrego, drogie panny, i pamiętajcie, nie rozmyślajcie za dużo, poczujcie się pewne siebie, idźcie w to nowe, fajne rzeczy, nowe rzeczy przed Wami. To wszystko. Ma, to, miesiąc marzec skreuje się Wam w takich, w takiej dużej przemianie. Więc yy, pamiętajcie, że niektórzy z, ze słuchaczy by Wam zazdrościli takich przemian, bo niektórzy żyją w takiej stagnacji, spokoju, jakiegoś takiego niezmiennego, nudnego. Część naprawdę ludzi chciałaby, żeby coś się zadziało u nich takiego nieoczekiwanego, fajnego, nowe, nowe projekty, nowe pomysły, nowe szanse. A ten miesiąc tak się u Was kreuje właśnie z nowymi szansami i pomysłami. Tyle, że będzie to wymagało od Was dużego nakładu sił z Waszej strony, tak? Sił i pomysłów.
Ale to wszystko przyniesie bardzo wymierne efekty dla Was w przyszłości, a nawet i więcej. Więc jeszcze raz wszystkiego dobrego. Życzę Wam jak najlepiej i powodzenia. Do usłyszenia.